Dobrze, to proszę się przedstawić.
Ewa Kocemba, burmistrz Lubawki.
Pani burmistrz, jak będzie wyglądało dzisiejsze święto? To nie tylko Lubawka.
Od dwa tysiące siedemnastego roku organizujemy gminne obchody Dnia Edukacji Narodowej. Jest to po to, żeby konsolidować wszystkich nauczycieli, wszystkie szkoły, które funkcjonują w gminie, bo podmiotem jest jeden podmiot, gmina Lubawka. Więc trochę nam zakłóciły tę taką chronologię czy tradycję obchodu, obchodów ty, tego gminnego Dnia Edukacji Narodowej pandemia i wojna ostatnia w, w Ukrainie, ale w tym roku wznawiamy te obchody. Chcemy, żeby to było bardziej uroczyście, tak właśnie na forum gminnym, żeby wszystkie trzy szkoły, które są w zasobach gminy Lubawka, żeby mogły nawzajem się poczuć tak bardziej dowartościowane.
Mhm. A to bardzo ciężki zawód, więc należy im się dowartościowanie, docenienie. Czy pani burmistrz ufundowała jakąś nagrodę? Będzie kogoś nagradzała?
E, tak, tradycyjnie co roku dyrektorzy nagradzają swoich wyróżniających się nauczycieli. Ja mam e, nagrodę dla dyrektorów szkół. E, To, to jest kwestia rozwijania się i dalej prze, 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 przemyślenia. Dobry pomysł, żeby burmistrz jeszcze ufundował nagrody dla kogoś specjalnie wyróżniającego się w procesie dydaktycznym. Ale do tego, żeby właśnie zobaczyć, poznać nawzajem nauczycieli, możemy się spotykać w jednym miejscu i o to mi chodzi. To jest jeden z elementów tego wspólnego spotykania się, bo również robiliśmy wcześniej takie próby integracji spozaszkolnej grona nauczycielskiego i obsługi administracji szkolnej, bo to nie tylko nauczyciele tworzą tą edukację na naszym terenie, ale również pracownicy administracji, pracownicy obsłudzy, obsługi. Im też się należą podziękowania i robię, robię wszystko, żeby jednoczyć to środowisko, a nie dzielić ich na poszczególne szkoły.
Macie dzisiaj znakomitych gości.
Tak, jestem mile zaskoczona, że przybyła pani poseł Zofia Czernow, pani Małgorzata Szmajdzińska-Sekuła i pan Robert Obaz. To są przedstawiciele naszego rządu, którzy tworzą to prawo, na podstawie którego my później wykonujemy tą edukację tutaj na szczeblu samorządu gminy Lubawka.
Wszystkich bardzo serdecznie. Mam ogromny zaszczyt poprowadzić dzisiejsze uroczystości gminne z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Przed częścią oficjalną, na której zaprezentujemy tegorocznych laureatów, nagrodzimy i podziękujemy wszystkim wyróżnionym nauczycielom, pracownikom administracji i obsługi. Mam przyjemność zaprosić wszystkich Państwa na inaugurujący dzisiejsze obchody koncert w wykonaniu muzyków współpracujących z Filharmonią Jeleniogórską.
Przed Państwem wystąpią pani Joanna Moryc, sopran, pani Anna Kata... Pani Anna Katarzyna Iruska, mezzosopran, saksofon oraz, oraz pani Róża Wysocka, piano.
Za ileś lat przez nowy świat znów inni ludzie wieczorami będą szli, a jednak wiem na pewno, że melodyjką zwiewną powrócą nasze dni. Lata dwudzieste, lata trzydzieste, wrócą piosenką sęk i szelestem, błękitnym cieniem naprawią kar i śpiewem, który kwitował żar. Lata dwudzieste, lata trzydzieste, kiedyś dla wzruszeń będą pretekstem, zapachem dawno już zwiędłych bzów, poezją skrytą wśród zwykłych słów. Macie ochotę z nami zaśpiewać? Serdecznie zapraszam. Gdzie słyszysz śpiew, tam idź. Tam ludzie dobre serca mają. Źli ludzie, wierzaj mi, ci nigdy nie śpiewają. W starych nutach babuni walc przechował się ten. Poble wieczory konie widzą go jak przez sen. Gra jak przy fortepianie, goście snują się w krąg. W starych bufach, garniurach są pary, dla tych panów chryzantem tkwi Bóg.
Serdecznie witam posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej panią Małgorzatę Sekułę-Szmajdzińską. Witamy posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej panią Zofię Czernow. Witamy posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pana Roberta Obazę. Równie serdecznie witamy pozostałych gości. Proszę, proszę o powstanie, prowadzić poczty sztandarowe i delegacje ze szkół.
Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na tej sali. Witam serdecznie wszystkich, którzy będą oglądać to wydarzenie za pośrednictwem kamer, które nagrywają dzisiejsze wydarzenie. Chciałabym rozpocząć tą dzisiejszą uroczystość słowami Izaaka Newtona. Co wiemy, to kropelka, a czego nie wiemy, to ocean. Edukacja otwiera umysły na świat i daje podstawę do kształtowania dorosłego życia. Edukacja ma wiele twarzy, bo wielu jest uczniów. Dzisiaj na tej sali zgromadzili się oso- zgromadziły się osoby, które rozdzielają te kropelki na przestrzeni ośmiu, a nawet powiedziałabym od wieku przedszkolnego, czyli od, y, przez dwanaście lat y, edukacji w młodzież, która stanowić będzie, tak jak pani tutaj z Filharmonii powiedziała, przyszłość naszego y, pokolenia. Są również z nami nauczyciele, którzy te kropelki wlewali w nas tutaj obecnych. Miło mi powitać dwie nauczycielki, które mnie osobiście uczyły, pani Maria Dzikowska i pani Janina Mróz. To są, To są te nauczycielki moje, które wlewały we mnie te kropelki wiedzy. Wszystkim uczestniczącym w codziennym procesie powiększania tych właśnie kropelek dziękuję za intelektualny i emocjonalny wkład w tworzenie, w budowanie nowego pokolenia. Całemu gronu pedagogicznemu, wszystkim pracownikom administracji i obsługi bardzo serdecznie dziękuję za wasz entuzjazm i za wasze zaangażowanie w procesie kształtowania młodego pokolenia. Szanowni nauczyciele, życzę Wam pełnego zrozumienia i pełnej satysfakcji z kontaktów z młodzieżą, z dziećmi i z ich rodzicami. Nauczycielom emerytom życzę zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, a na dokładkę tylko pogody ducha i satysfakcji z życia. Słowa podziękowania kieruję pracownikom administracji i obsługi, którzy tworzą fantastyczną atmosferę porządku, czystości i zorganizowania w szkołach gminy Lubawka. Dziękuję Wam serdecznie z całego, z całego serca.
Wychowawcy, nauczyciele, pracownicy administracyjni szkół, emeryci, którzy wiele lat przepracowali w szkole. Na początku was bardzo przepraszamy, ale Mechanik Jeleniogórski ma siedemdziesięciopięciolecie i po prostu chcemy im też oddać szacunek i podziękować. To może, dlatego razem po jednym zdaniu, miało być inaczej, ale ponieważ się tu znalazłam, to ja zacznę. Więc proszę Państwa, Jan Zamoyski powiedział: takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. To wy, nauczyciele, realizujecie to motto, ten przekaz, to zadanie. Bardzo serdecznie wam dziękuję za wszystko i życzę wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, dzisiaj to tylko łezkę mogę uronić, bo to jest naprawdę cudowny, wspaniały, wzruszający dzień. Ja apeluję teraz do młodych ludzi, którzy tu siedzą. Kochajcie, kochajcie waszych nauczycieli, wychowawców. Oni wam naprawdę oddają swoje serce. Ja to mówię zupełnie serio, bo ja ciągle pamiętam swoją panią profesor Stanisławę Wodecką, która tak nas polskiego uczyła, że po prostu to jest coś niesamowitego. Kochani, pamiętajcie o tym. I jedno muszę powiedzieć, bo to wybrzmi, ale proszę. Powrócić możemy do lat dwudziestych, trzydziestych, ale nigdy nie wracajmy do średniowiecza. Bardzo o to proszę. Wielki szacunek dla wszystkich Państwa. Kłaniam się w pas.
Drodzy nauczyciele, szanowni państwo, chcemy wam podziękować też za wasz trud, który na co dzień wkładacie, żeby później to, czego nas nauczycie, słuchać na scenach, tak jak czy Joasia, czy, czy Róża, która tutaj grały. Przecież one też kiedyś się uczyły i za to wam serdecznie dziękujemy, że bez was nie mielibyśmy tak pięknych występów, ale też osób, które i pracują w gminach, i pracują w urzędach, ale też występują na scenach, tak jak nasze koleżanki. Dlatego bardzo, bardzo serdecznie wam dziękujemy za tą pracę, którą wkładacie, a efekty tego widać najlepiej na tej scenie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, te kwiaty są dla Was wszystkich, ale ja pragnę przekazać je na ręce pani Moniki Fedoruk, fantastycznej dziewczyny. Pani Moniko, gdzie pani jest? <laughs> I wszystkiego najlepszego, proszę Państwa, z całego serca.
To, to jak pani posłanka przekazuje pani, to ja tu przekażę panu kwiaty na ręce i, i będzie sprawiedliwie.
Przecież to chodzi o równość kobiet i mężczyzn. Bardzo ważna rzecz. Dziękujemy Państwu.
Szanowna Pani Burmistrz, Szanowni Państwo, Szanowni Goście, ten dzień jest wyjątkowy. Tak wyjątkowy jak Wasza praca, jak praca nauczyciela, praca pracownika obsługi. Ta wyjątkowość chciałabym, żeby towarzyszyła Wam przez całe życie. Niech społeczność postrzega Waszą pracę jako wyjątkową. Niech wyjątkowo ją nagradza, niech wyjątkowo ją doświadcza, niech wyjątkowo ją traktuje. Niech każdy nauczyciel i każdy pracownik szkoły czuje się wyjątkowo. Wyjątkowo w gminie Lubawka i wyjątkowo w ogóle. W tym miejscu, ponieważ dużo uwagi poświęcono nauczycielom, nauczycielom emerytowanym i pracownikom obsługi, nikt nie wspomniał o trenerach. Moi drodzy, to jest także dzień, który chciałabym zadedykować nauczycielom sportu, trenerom w gminie takiej, jaką jest Lubawka, sportowej, która, gdzie sport jest marką tejże gminy, chciałabym też szczególne podziękowania złożyć na wasze ręce. Życzę wam, moi drodzy, doświadczeń, które spowodują, że zawód ten będzie nie tylko doceniony i nie tylko nagrodzony, ale także będzie stał zawsze na piedestale. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Zapraszam na, na scenę, przed sceną panią Ewę Telegę. Mam zaszczyt ogromny wręczyć pani Ewie nagrodę z okazji Dnia Edukacji Narodowej za pracę nie tylko dyrektorem jest od pierwszego września głównym Zespołu Szkół Szkolno-Przedszkolnych w Lubawce, ale wicedyrektorem była przez ostatnie również pięć lat. Dziękuję pani serdecznie za dotychczasową pracę i proszę o taką samą przez następne pięć lat.
Bardzo dziękuję.
Chciałabym przy tej okazji e, pokazać rzecz e, przepiękną, która jest e, przekazywana, przekazana będzie wszystkim e, nagrodzonym dzisiaj e, osobom. To jest pamiątka z okazji siedemset trzydziestolecia nadania praw e, miastu Lubawka i e, taką statuetkę każdy dzisiaj nagrodzony otrzyma na pamiątkę tego roku szczególnego dla identyfikacji nas z gminą Lubawka. Zapraszam panią Elżbietę Król, dyrektora Szkoły Podstawowej w Miszkowicach, po odbiór nagrody. Również pani bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wkład i za zaangażowanie, które pani daje w szkole w Miszkowicach. Dodatkowo pani Ela jest niedawno po wypadku, a i tak rewelacyjnie się porusza. Wszystkiego dobrego, życzę dużo, dużo zdrowia. Trzeci dyrektor, bo trzy szkoły są w gminie Lubawka. Pan Waldemar Szwalec również otrzymuje nagrodę i również dostaje upominek w kształcie tego pamiątkowego medalu poświęconego siedemset trzydziestoleciu nadania praw miejskich dla Lubawki.
Pani burmistrz, może pani dołączy?